Witam serdecznie, moim ostatnim gościem dzisiejszego dnia Mateusz Czuchra, MH Power Quake Team.
Witam.
Mateusz, wygrywacie dzisiaj dość, dość przekonująco, chociaż ta pierwsza połowa tak naprawdę nie wskazywała na to, że ten wynik będzie taki wysoki.
No, w pierwszej połowie oczywiście zaczęliśmy bez mnie w podstawowym składzie, no to zaczęły się kłopoty oczywiście na samym wstępie. Nie muszę tego komentować. No ale jakoś to już później poszło w drugiej połowie na szczęście.
Co powiesz o rywalu, który dzisiaj w pierwszej połowie szczególnie pokazał, że naprawdę nie odda te punkty łatwo?
No rywal typowa szkocka piłka, cięta szkocka do przodu i jakieś walki fizyczne między sobą. Próbowali się przepychać, ale niewiele się zdało na naszą tiki-takę.
Na tiki-takę. Dzisiaj to naprawdę wygląda obiecująco i trzeba powiedzieć, że ten 10 kolejek za wami, mecze niektóre były gorsze, ale większość spotkań było naprawdę przyzwoitych, także MH Power to jest taka też miła niespodzianka, jeżeli chodzi o ten sezon. Zgodzisz się z tymi słowami?
Zgodzę się z twoimi słowami jak najbardziej. Wielkie podziękowania dla naszego kierownika zespołu, który wspaniale to zorganizował.
Super, ja też mu dziękuję, że jesteście tutaj z nami. Jeżeli chodzi o dyspozycję, kolejne mecze przed wami, no to jeżeli taka forma będzie, jak dzisiaj prezentujecie, jeżeli chodzi też o strzeleckie tutaj dorobki, to można śmiało myśleć o tym, żeby zaskoczyć Galaktycznych, o tym, żeby zaskoczyć NK i o tym, żeby może nawet zająć tą, powiedzmy, magiczną pierwszą pozycję.
No niestety pauzuję w przyszłym meczu, dlatego myślę, że mecz z Galaktycznymi trzeba skreślić, ale bądźmy dobrej myśli na ostatnie dwa mecze.
Dlaczego ta pauza? Ja wiem, a dlaczego? Dlaczego?
No głupia, niepotrzebna kartka, ale nie będziemy tego rozpamiętywać bardziej.
Nie będziemy tego rozkładać na czynniki pierwsze. Jeżeli chodzi o sezon, te 10 kolejek, jeszcze kilka przed nami. Uważasz, że jesteście w stanie zrobić tutaj dobry wynik, żeby można było przynajmniej awansować?
Jak najbardziej, to jest tylko i wyłącznie w naszym zasięgu.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję.